Pochwalony Jezus Chrystus. Środa. Chcemy żyć dla Pana. Wstańmy z taką intencją. Żyję dla Chrystusa i wszystko tylko dla Niego. Po to się budzimy, po to idziemy spać, aby wszystko było w Panu Bogu. Dzisiaj Ewangelia kończy się w ten sposób. Jezus powołał 12 apostołów i potem mówi: idźcie, nie idźcie do pogan, nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego, idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. A trochę później, za pół roku, za rok, nie wiemy dokładnie, może za 2 lata, Pan Jezus mówi do apostołów: idźcie na cały świat, idźcie do wszystkich, głoście. Pan Jezus tak jakby zmieniał zdanie. Raz mówi do apostołów: nie idźcie do pogan, nie wstępujcie do miasteczka samarytańskiego, a później mówi apostołom co innego. Tak jest z wolą Bożą, że gdy jej słuchamy, gdy słuchamy głosu Bożego w naszym sercu, dzisiaj mi Jezus może powiedzieć, żebym czegoś nie robił, a za 3 dni powie mi, żebym coś zrobił. Dlaczego tak się dzieje? Różne mogą być powody. Być może osoba, której mam powiedzieć Ewangelię, w tym momencie nie jest gotowa, bo coś się jeszcze musi wydarzyć. Jezus nad czymś pracuje w tej osobie, ale za 3 dni, za rok będzie gotowa. Dlatego jest tak ważne posłuszeństwo Bogu. Możemy mieć pobożne intencje, głosić na cały świat, głosić wszystkim, a Jezus mówi nie, nie do pogan, nie w tym momencie, a za chwilę będzie do pogan. Nie do Samarytan, a potem będzie do Samarytan. Teraz macie iść do tych, którzy poginęli z domu Izraela. To precyzyjne słuchanie głosu Bożego. My będziemy mieli zawsze trudność, żeby rozpoznać głos Boży, ale zasłuchać się i pytać: Panie Jezu, teraz, nie teraz. Wiem, co jest dobre, bo mi pokazujesz, są przykazania. Mam przebaczyć, mam wyciągnąć rękę, mam porozmawiać, mam głosić Ewangelię. Ale czy tej osobie teraz powiedzieć o spowiedzi? Czy poczekać do świąt? Czy poczekać jeszcze chwilę, bo mówisz, poczekaj, módl się teraz za nią. A potem się okazuje, że jest ważny pogrzeb i ta osoba na pogrzebie pójdzie, żeby przyjąć komunię za swojego mamę, tatę czy kogoś. To jest słuchanie Boga, nieustanne słuchanie Boga, żeby wtedy, gdy Bóg mówi, zrobić to, co On mówi. Znamy dobrze pieśń Daj mi usłyszeć Twój głos. Pomódlmy się nią dzisiaj, żeby mieć tę wrażliwość ducha w naszym sercu na poruszenie tu i teraz, żeby robić dokładnie to, co Bóg mówi, nie tylko co nam się wydaje dobre. Kliknijmy ten teledysk, kciuk w górę i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.